Cześć, cześć, mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej widać i lepiej słychać, bo YouTube jest o wiele lepszą formą komunikacji w formie wideo niż Facebook. <clears throat> Jesteście, jesteście. Podawajcie linka dalej, bo nie każdy teraz z Facebookowiczów potrafi tutaj wejść. Podajcie linka na grupie, proszę. Podajcie tym, którzy, yy, którzy jeszcze nie mają linka, <clears throat> bo nas jest tutaj mniej, nie każdy wie, jak tutaj wejść. I fajnie będzie, jak będziemy się dzielić pomocą. Cześć Szymon, od razu Szymon yy, zaraz wklei, yy, wklei link. O, już trzydzieści osób, super. Tutaj chyba będzie lepsza jakość wideo i lepsza jakość audio, wydaje mi się. Od razu zapraszam tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, do subskrypcji, do zaznaczenia dzwoneczka. Tutaj nie może się zacinać, tu jest to wiele lepsza jakość transmisji. Super, super, fajnie, że tyle osób tutaj wbija. Fajnie, podoba mi się. <clears throat> Dobrze widać. No, na YouTubie wolałbym już przechodzić powoli na YouTube'a, bo tutaj są lepsze, <clears throat> lepsza jakość. Wolicie, że będę sobie wodę pił, bo mm, witamy, witamy, witam ponownie. <clears throat> Dawajcie tematy, o których chcecie pogadać, to sobie pogadamy. Może być osobiście, może być odnośnie tego miotu. Właśnie, że nie, no to masz problem z internetem. U mnie też zacina głos. To jest problem z waszym internetem, to nie YouTube czy Facebook, wiecie? Pierwszy raz tak szybko mi powiadomienie przyszło. Algorytm YouTube'a jest bardzo... Jest bardzo spostrzegawczy. Wie, co oglądasz na przykład i, i cię... I, o adres twojego vloga. Którego? Tutaj jest adres naszego vloga z Nadbużańskiej Doliny. Miod jest cudowny. Niech pan się nie zamartwia, one były i są cudowne. Szymon podał linka, zaraz może będzie nas więcej. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie. Postaram się chwilę tutaj spędzić z wami. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Internet dzisiaj lipny jest. No niestety, ja na to nic nie mam wpływu. Chciałbym dla was internet z kosmosu, żeby było mnie dobrze widać i słychać.
Jest tutaj taki przycisk subskrypcji kanału, możecie zasubskrybować. Jak zaznaczycie dzwoneczek, to będą wam przychodzić powiadomienia o tym, kiedy prowadzę tutaj live'a na żywo. <clears throat> Poprzychodziły mi nowe preparaty na rozwój yy, kości i stawów, yy, więc będę testował teraz tą firmę. Podobno jest w tym momencie najlepsza na rynku. Szkoda, że następny miot już zajęty. Proszę napisać, bo ja, tak jak powiedziałem, nie do każdego, kto do mnie napisze czy zadzwoni, może trafić mój piesek. To ja wybieram, do kogo trafiają ode mnie szczeniaki. Musi się spełnić parę warunków, że na F B lepiej było. <clears throat> Więc te witaminy od teraz będę testował pewnie przez cały, no przez całe dwa lata, albo przynajmniej będę widział po roku czasu, co się dzieje z łapkami afery, jak to rośnie wszystko, czy ma jakieś problemy stawowe z chrząstkami. Taki mam plan. Jak się czuję? Czuję się dobrze. Teraz mi poprawiliście dużo, dużo, dużo humoru mi wróciło, taki zastrzyk energii, ale czuję się zmęczony. Czuję się taki trochę przez stronę rezerwować. Tak, masz tam formularz kontakt. Wiadomość dojdzie do mnie na maila, ja postaram się z każdym skontaktować. Jakie warunki? Po pierwsze, pies nie trafia ode mnie do hodowli. Po drugie, ode mnie szczeniak też nie trafia do domu, gdzie miałby y, jego zadaniem być tylko i wyłącznie stróżowanie. Y, Po trzecie, szczeniak ode mnie nie trafia do domu, gdzie y, będzie poniżej hierarchii ludzkiej, czyli będzie gorzej traktowany. Po czwarte, szczeniak ode mnie nie trafi do budy na łańcuch ani do kojca, gdzie będzie stał przez dwadzieścia cztery godziny. A reszta to taka moja słodka tajemnica. Jak już się z kimś kontaktuję, zawsze rozmawiamy przez godzinę, dwie i już wiem, czy, czy to jest osoba godna do tego, żeby przekazać tej osobie szczeniaka, nad, dla którego poświęciłem tyle swojego czasu, pasji i miłości. Akita walczy ze szczotką, nauczyłeś. Przykro mi, co złego to nie ja, a teraz to wy jesteście panami losu. Proszę oduczyć tych niepoprawnych zachowań. A szczotka, co tam szczotka? Lepiej szczotka niż coś gorszego.
Witam, chyba mi się udało. Witamy Marię również. Zasubskrybujcie kanał, to jest taki czerwony przycisk subskrybuj. Obok macie dzwoneczek, jak go zaznaczycie, to będziecie dostawać powiadomienia o tym, że live się pojawił na YouTubie. Wiesz co? Nie wiem, czy jest lepszy. Sięgałem opinii na forum hodowców, gdzie każdy go polecił. Sprawdziłem skład. Skład jest naprawdę bardzo dobry. Więc będę testował. Wydaje mi się, że, że jest fajny ten preparat. Zobaczymy. Nie jest tani, ale warto. Poza tym nie sypie się tego nie wiadomo ile, wystarczy spokojnie na dwa trzy miesiące. Musisz kupić przemo szczotki w prezencie. Nie ma sprawy, będą kupione szczotki. Twoje pozytywne wibracje z psiakami idą w świat i dochodzą do nas. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. A one już się tam znowu zjedzą, odzyskają energię i się ganiają, gryzą i nie wiem, co tam robią. A był taki spokój przez cały dzień. Szczotka to nic, moja sunia mi wszędzie nowe majtki wpierdziela. Zostałem daleko od męża i się udało. Fajnie, fajnie. Uczmy się nowych e, jakichś technologii. Ja będę chciał też e, niektóre live'y robić na Facebooku, niektóre na YouTubie, więc e, żeby każdy z nas miał tutaj e, jak najbardziej e, dostęp. A przed chwilą prawie spałem. Dlaczego skrzydełkami? Wyjaśnij mi, dlaczego skrzydełkami. Tam są małe kości. Te kości mogą przebić yy, układ pokarmowy twojego pieska. Nigdy nie dajemy małych, yy, łamliwych kości. Skrzydełka nie, nie. Odradzam w ogóle. Trzeba jakieś kości wołowe kupić grube, niech sobie gryzie spokojnie. Ale żadna golonka z indyka. Ostatnio się dowiedziałem, że ma w sobie bardzo dużo cieniutkich, takich jak szpilki, kosteczek. E, więc odradzam. I skrzydełka z kurczaka tym bardziej odradzam. Tam jest mała masa kostek. Kości z kurczaka są ostre i niebezpieczne, oczywiście.
Zapytaj innych, czy jak i ty rodzeństwo bawi się wodą, wsadzają łapę do wody i chlapią. Jesteś wielki. To chyba poszło po mamie, bo znajomy się kiedyś sprzeczał i y, dawał i się ze mną sprzeczał, że nic mu się nie stanie. Brr, no, małe pojęcie o pieskach ma twój znajomy. Iglaste kości indyk. Dokładnie. Ja się ostatnio o tym dowiedziałem w momencie, jak już kupowałem te golonki. Więc drób trzeba omijać. Ja też staram się drobiu nie dawać. Jeżeli daję, to mięso gulaszowe z indyka. Raz na jakiś czas, ale tak to wołowina. Szponder wołowy, to jest coś. Skrzydełka z kurczaka i obieram z kości. Skrzy- bardzo fajnie też jest gotować łapki z kurczaka i obierać z kości i dawać tą skórę. Tam jest dużo, dużo żelatyny, dużo tych składników, które wpływają na rozwój, na rozwój chrząstek i stawów i kości u dorastającego szczeniaka. Łapki kurze, nie, nie, nie. To tylko obieramy. Obieramy mięso, gotujemy i... A zamiast drobiu to schab. Dlaczego schab? Ja w ogóle wieprzowiny nie daję dla szczeniaka. W ogóle dla psa nie daję wieprzowiny żadnej. Moi znajomi, którzy mają owczarki, jak weszli na twój live, są pod wielkim wrażeniem miłości, wiedzy, serca dla psiaków. Każdy hodowca powinien brać siebie przykład. No, dzięki. Ja też biorę przykład yy, yy, z innych, więc tak to się koło zamyka. Ale po prostu najważniejsze, że jestem sobą i nie zmienię się, czy, czy mnie będzie oglądało jak na początku piętnaście osób, czy tak jak czasem teraz. Yy. Owczarek ma siedemdziesiąt pięć kilogramów, to ten pies za chwilę nie będzie e, mógł się poruszać. To jest głupota. To jest głupota. dwa kilogramy mięsa na raz? To nie ma się czym chwalić, serio. Ten pies jest przerośnięty. A, nie przeczytałem. No to dobre pytanie, te przekąski zoologicznego.
Pół kurczaka dwukil... Kurczę, <laughs> a ja zobaczyłem e, kurczaka dwukilogramowego. Przepraszam was, ja dzisiaj już e, dzisiaj już ledwo, ledwo żyję. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie, żeby te transmisje tutaj wracały. Zostawcie subskrypcję. Ja też mam jeszcze masę filmików do wrzucenia z szczeniakami, które nie są publikowane i będą właśnie trafiały tutaj na YouTube'a. Nie na Facebooka, tylko tutaj na YouTube'a. A skąd wiesz, że z miłości to robi? Skąd wiesz, że z miłości niszczy buty? Powiedział ci? <laughs> Wszystkim takim wynalazkom dla onka mówimy nie. No. Ja w ogóle jestem przeciwnikiem wszystkich wynalazków i dążenia do jakichś dziwnych krzyżówek. Tak samo do kątowania z pupą do ziemi u owczarka. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie. Miałem iść spać, ale chyba... Bo jak wychodzę nie do pracy, to nie niszczy. Że robi ci na złość po prostu. Fajnie robić samemu jakieś smakołyki dla psiaków. Śniegu u nas nasypało dużo. Zostawcie pod tą transmisją lajki, proszę was. Lubuskę w śniegu. Nie wiem, ile jest lajków pod tą transmisją, ale, ale wydaje mi się, że mało. Będzie to bardzo fajne i pozwoli mi rozwijać ten kanał. dwadzieścia siedem. Co to jest dwadzieścia siedem lajków? Jest nas osiemdziesiąt osób. Proszę was, żeby przynajmniej było pięćdziesiąt lajków. Ja zamiast spać wracam do was, rozmawiam z wami. Więc przynajmniej zostawcie te lajki, zostawcie suby. Blog kulinarny dla owczarków. Klikać łapkę w górę. Cześć, mój owczarek kuleje na tylną łapę. Nie wiem, jak mu pomóc, czy coś mogę mu podać, co wzmocni łapy. Nie podawaj mu nic na własną odpowiedzialność, bo nie wiadomo, co mu się tam stało. E, może to być wiele przyczyn tego, więc najlepiej odwieźć dobrego weterynarza.
Będzie zapis live, jasne. Zawsze tutaj będą zapisy live. Chcę rozwijać powoli ten kanał, chcę robić live'y ze znanymi ludźmi, z dobrymi weterynarzami, ze schroniska live. To jest pomysł, live ze schroniska. I chyba go zrobię w tym tygodniu jeszcze. Co wy na to? Żeby zrobić taki live ze schroniska. Zapomniałeś mi napisać na priv o anti, ale co zapomniałem ci napisać? Kurczę. Napisz wiadomość mi proszę cię na Facebooku, bo ja już nie ogarniam. Ja będę czekać na mojego onka nawet cztery lata, jeśli będzie trzeba. Myślę, że nie będzie trzeba. Spokojnie, pani Beato. Moje klimaty. Czy ktoś mi wytłumaczy, jak kliknąć, lubię to, na YouTube z telefonu? A czy zasubskrybowali... Wróć! A czy zasubskrybowaliście już kanał? Witam, to ja e, przepraszam za pobudkę, to ja dzwoniłam i pytałam o samopoczucie, nic się nie stało. E, dzięki tobie, Agnieszka, zrobiłem live'y, zastrzyk energii. Smutno będzie, biedne pieski tam są. <clears throat> Ale myślę, że, ale myślę, że to będzie wartościowy materiał, wiecie? Bo ty bez nas nie możesz, tak samo jak my bez ciebie. I kluseczków, uważajmy dzień, uważamy dzień za stracony. Coś w tym jest, ja się też przyzwyczaiłem. Zostawiajcie suby, zostawiajcie łapki w górę. Następnym razem będę was prosił o udostępnianie tych transmisji tutaj na YouTubie, żeby więcej osób nas widziało. czterdzieści kilometrów od siebie, trzydzieści pięć, nie ta Biała Podlaska, schronisko Azyl, dla którego zbieram karmę z zysku za kalendarze. Schronisko Azyl, Biała Podlaska. trzydzieści pięć kilometrów z domu mam. Panie Przemku, pierwsze sto lat ode mnie i nie wierzymy w przesądy. Okej, dzięki. Mam kluskę, a siedzę z wami. To jest piękne. To jest piękne. Ile jest lajków?
Anti mam tutaj, ale poszła sobie. Bo jak jest mniej niż pięćdziesiąt... Czy ty jesteś z okolic Międzyrzeca Podlaskiego? Do Międzyrzeca mam dwadzieścia pięć kilometrów. No dobra, ma, robimy siedemdziesiąt lajków e, i przedłużam do, dwudziestej, do dwudziestej trzeciej minuty. Jak nie, to kończę dwudziesta pierwsza minuta i widzimy się jutro. Ja nie widzę niestety, ile jest lajków. Może pójdę po Anti, ale jej się nie za bardzo chce, bo tu jest parnik. Jest żar tropików. Anti, proszę. Nie chcę, leży tam. Może przyjdzie. Nie ma tego widoku. Jasne, że jest widok lajka. Musi być. Nie opowiadajcie. Zaraz zobaczę, co z nią. Chodź. No. Czekajcie. Chodź. A to? Anti ma lekkiego doła. I go widać.
Widać ma lekkiego doła, widać to po oczach. No, nawet nie chcę wam się pokazać. No jest smutna, tak. Ja to widzę, ja ją znam lepiej niż siebie. Tak jak u ciebie widać po oczach. Cierpi, moje też cierpi, jak widzę ją, wiecie? Moje serducho też cierpi. Chodź. Chodź do mnie. No? Nie chcesz? Cię tam za gorąco. Ma, nocuje z nimi w tym samym pomieszczeniu, ale nie w, ale nie w ich kojcu. Wiem, trzeba to przetrwać, wszystko mija kilka dni i będzie w porządku. Ona jest strasznie opiekuńcza, strasznie po prostu widać, że jej ich brakuje. Gdzie co nie można zbytnio pocieszać pieska, bo ona wtedy trzeba po prostu tak jak się zachowywać jak wcześniej, bo ona będzie wzmagała w sobie ten stres i ból. Zrobię live'a z behawiorystą. Oczywiście, że zrobię live'a i będziecie mogli pytać. Co jest dobrym pomysłem? Iwona, napisz proszę. Żeby na rękaw pojechać? Chcecie live'a z rękawa? No chodź. Chodź do mnie. Gdzie ty tam idziesz? Tam nic nie ma.
Ogląda T V. Tak, ja muszę pychać z moim na rękaw. O trzeciej wstaję do pracy, ale ciężko się z wami rozstać. Ja też powoli kończę, bo też muszę się wyspać w końcu. Szuka klusek, idę ją wpuścić do reszty. Dostanie jeść. Matka z dorosłym raczej ustalą swoją hierarchię w grupie i nie powinny się gryźć. Czy matka ze swoimi dziećmi, czy matka z obcym szczeniakiem, po prostu ustalą swoją hierarchię. <clears throat> Biorę je, biorę je tutaj, każdego przez jakiś czas spędza ze mną w domu. Dlatego tak dobrze przeżywają nowe, nowe domy i, i nie widzą różnicy w otoczeniu. Każdy z nich jest tutaj brany przeze mnie codziennie, zmieniam, zmieniam je po prostu i przebywają ze mną w domu. Ale <clears throat> szóstkę w domu w tym momencie, w tym wieku to jest nierealne. Ares na pożegnanie powiedział, że mnie kocha za tą karę wtedy przy jedzeniu i zrobił mi kupę na dywan. Tak na pożegnanie. No co? Co ty? Chodź, Anti, do mnie. Chodź! Chodź! No chodź! Brawo! Brawo! Ty! Gwiazda! No, no, co? Co? Ta kupa z miłości, jasne, że z miłości. Wiem, że jest gorąco, ale ona ma swoje, swoje miejsce, bo przy zejściu w e, przedsionku jest zimno, zimna podłoga.
Ja kończę, żegnam się z wami. Zostawcie subskrypcję, bo będziemy częściej się widzieć na YouTubie. Spokojnej nocy. Was, wam również też życzę spokojnej nocy. I widzimy się prawdopodobnie jutro. Jutro są moje urodziny, więc w dzień w ogóle cisza. Cisza przed burzą, a, a wieczorem się widzimy z jakimś może e, szampanem. Nie, no nie będziemy pić alkoholu na wizji. W takim razie widzimy się jutro. Dobranoc. Proszę o telefony wszystkie jutro. Jutro w dzień. Dzisiaj już, dzisiaj już jestem po prostu... Yy, dziś już odpoczywam.